Witam serdecznie wszystkich dzisiaj w nowym filmie. Jesteśmy z samego rana u kur, właśnie zostało otwarte, więc jest pełne poruszenie. Na dzisiejszym filmie poświęcę czas, jak się dostać do Związku Hodowców Drobiu, jakie są z tego korzyści, można powiedzieć, i troszeczkę o wystawach. Więc mam nadzieję, że Wam się film spodoba. I do zobaczenia. Muszę przejść do kurnika, ponieważ tradycyjnie pada. Zaczniemy jednak sobie tu, bo mamy fajną okazję, bo akurat perliczki są na dworze. Pierwszy raz. To tak, do Związku Hodowców Drobiu po pierwsze musi być to osoba oczywiście fizyczna, czyli nie firma. Może być firma, ale to dochodzi wtedy do firma hodowlana drobiu, ale to dochodzi już wtedy do głównego związku. Jest to trochę inny dział, ale nas interesuje dział, do którego my możemy jako hobbystycznie się zapisać. No i tak zwana pozbawiona praw publicznych, czyli nie jest przepraszam, trudne słowo, dobra, mniejsza z tym, po prostu ma prawa do wszystkiego, tak jakby. Tu jest informacja dla osób, które nie są pełnoletnie, że osoby, które nie ukończyły 16 roku życia, muszą mieć podpisaną zgodę rodziców lub opiekuna prawnego. To jest taka sprawa, jeżeli chodzi o te osoby niepełnoletnie. Druga sprawa, to trzeba wnieść pisemną deklarację i dzięki temu też uiścić opłatę, które dane stowarzyszenie wymaga. To jakby są takie podstawy prawne tutaj, znaczy w Polsce. Jeżeli chodzi tutaj o Niemcy, jeszcze jest istotne to, żeby wprowadzone rasy, które chcemy wprowadzić do Związku Hodowców Drobiu, powinny być zgodne z spisem ras hodowlanych drobiu ozdobnego w Niemczech. To jest taka jedna z podstaw. W Polsce wiem, że niektóre, po tym jak przejrzałem kilka statutów, niektóre statuty tego wymagają, żeby było dosłownie wpisane. Druga sprawa, i to też jest nie w każdym przypadku, w Polsce, ale zarówno w Niemczech to też jest, jeżeli na przykład wchodzimy do stowarzyszenia nie poprzez już osoby, które w tym stowarzyszeniu są, często dochodzi do tak zwanej wizyty w naszym gospodarstwie, czyli tak naprawdę sprawdzeniu, czy te rasy są zgodne z rysopisem rasy kury i na tej podstawie też dostajemy decyzję, czy ta dana rasa może zostać wprowadzana do Związku Hodowców. W moim przypadku było tak, że po prostu mnie przypadkiem odwiedziła osoba, która była w Związku Hodowców. Drugiej sprawy też mam kupione, jeżeli chodzi o brahmy, to te kury zostały Zostały kupione od hodowcy, który jest w Związku Hodowców w moim regionie. A resztę kur, akurat kury jedwabiste też zostały zakupione z tej hodowli takiej. Taka pani się też zajmuje hodowlą tylko i wyłącznie tych kur. Więc też zostały wpisane do Związku Hodowców. Więc jeżeli chodzi o te dwie rasy, nie będzie problemu. Ale drugą konieczną sprawą, co oznacza, że rasa jest wpisana do Związku Hodowców, jest to, że tak zwane kury posiadają obrączki. I te obrączki świadczą o tym, że dana kura jest zgodna z rasą. Tam jest podany numer hodowcy, więc to zawsze można sprawdzić. Data urodzenia lub kolor oznacza rok urodzenia. I tak to właśnie wygląda. Ja wam postaram się obrączkę później pokazać, ale tu <coughs> musi za przeproszeniem przyjść do mnie lady. Jeżeli się już jest w takim związku, to trzeba jednak pamiętać o tym, że coś nas obowiązuje. Czyli przestrzeganie regulaminu, czyli też dbanie o dobre imię danego związku. Ale przestrzeganie regulaminu czy statutu polega na tym, że na przykład większość związków hodowlanych wymaga przynajmniej jednego czynnego udziału w wystawie, czy też prac społecznych. Często prace społeczne wyglądają na tym, że się spędza czas jeden dzień na hodowli, no przepraszam, na hodowli, na wystawie i się pomaga w organizacji tej wystawy. I to akurat występuje praktycznie w każdym związku w wymaganiach, więc no to jest jakby takie, można powiedzieć, obowiązkowe i tak zwane oczywiście płacenie raz na rok członkowskiego. Jest to bardzo małe pieniądze, to jest od 30 do 50 zł rocznie. Często też wymagają wpisowych, ale to już jest zazwyczaj zniesione, rzadko występuje. Jednak potrafią się drzeć. Druga sprawa, opłata za obrączki. Obrączki się zamawia zawsze rok wcześniej, znaczy dosłownie rok przed danym rokiem hodowlanym. Czyli dokładnie listopad, grudzień. I za obrączki też płacimy. To są groszowe sprawy, akurat tu w wypadku Niemiec to jest 30 centów, w Polsce jak widziałem to zazwyczaj jest to od złotówki do 2 złotych za obrączkę hodowlaną. Oni wtedy taką obrączkę nam przygotowują na dany rok z danym kolorem. W tym roku akurat u mnie będzie to kolor siwy, w tamtym roku był to kolor zielony, potem można rozpoznać, że kury są z tamtego roku. I po dostaniu takiego, zgłoszeniu takiej zapotrzebowania na obrączki, opłacamy te obrączki, dostajemy z powrotem, jak to się mówi, dostajemy wysłane obrączki, które używamy w danej hodowli. Trzeba pamiętać też, że obrączki się zamawia pod rasę, ale zazwyczaj większość związków posiada tabelę rozmiarową i wtedy mamy wszystko wypisane, jaki rozmiar dla jakiej kury. Wiadomo, dla koguta kury zazwyczaj jest różne, ale mówię, takie tabele zazwyczaj występują. Ale pierwszym krokiem i najważniejszym jest wniesienie pisemnej deklaracji, którą wam zaraz pokażę, ale to już naprawdę muszę zrobić w kurniku, ponieważ naprawdę pada.
Tutaj właśnie chciałbym wam pokazać obrączkę hodowlaną, która jest wprowadzona do związku. O! No tylko wam chwilę ją pokażę, ponieważ Lady nie lubi tej pozycji za bardzo. Tam jest podany skrót hodowli. W tym wypadku, jeżeli chodzi o mój związek, są to imiona, pierwsza litera imienia i nazwiska, numer hodowli oraz data wylęgu. No ale Lady no niestety tego pokazać nie chce. Więc jeżeli wy chcecie zacząć hodowlę, to dobrze jest, żeby te kury, które my kupujemy, czy pary hodowlane, były już z obrączkami. I wtedy jest łatwiej jakby przejść tą weryfikację rasową i wtedy nie ma problemu. Jeżeli chodzi na przykład o moje kury Wyandotte, to one będą przechodziły tak zwaną zgodność rasową. Ale jeżeli chodzi o tą kurkę i kogucika, czy też kury jedwabiste, czy też kaczki miniaturki, które wprowadzą do związku, one już taką obrączkę posiadają, więc one nie potrzebują jakby weryfikacji związkowej, choć wiadomo, że będą zobaczone i sprawdzone, czy dokładnie na pewno wyglądają tak jak trzeba. Tu jeszcze przerwę, tu mamy mojego kogucika, był całą noc zamknięty i widać, że całkowicie wrócił do siebie, więc nie ma co na niego narzekać. Oj! Kurka przez przypadek dostała. Tutaj chciałbym wam pokazać tak zwaną deklarację związku. Tu mamy deklarację wstąpienia do Włocławskiego Związku Hodowców Gołębi Rasowych i Drobiu Ozdobnego. Pamiętajmy, że większość związków zrzesza gołębie i drób ozdobny, czy też drób grzebiący. Więc nie szukajcie samych związków drobiu ozdobnego, bo to raczej nie występuje. Tu wiadomo, wypisujemy imię, nazwisko, adres, miejsce, gdzie się znajduje kurnik, kiedy chcemy wstąpić. Tu w numer legitymacji to jest, jeżeli odnawiamy tak zwane dojście do związku, a tutaj mamy tabelę, gdzie wypisujemy, jakie rasy drobiu, czy też gołębi i tym podobne posiadamy w swojej hodowli. I taką deklarację zazwyczaj się wysyła listownie do związku, do siedziby związku. Adres zazwyczaj jest podany. Zobaczymy, czy mi się uda obrócić. Tu w tym wypadku nie ma adresu, ale tu też, o widzicie, ten związek również łączy raz Związek Hodowców Królików. No i tu mamy prawa i obowiązki członka, które każde stowarzyszenie posiada. To jeżeli chodzi o deklarację związku, to jest bardzo istotne. Tak jak już mówiłem, wpisowej i wtedy zazwyczaj, tak jeżeli na przykład tu mamy przypadek, tu mam Warszawski Związek Hodowców Gołębi Rasowych i Drobiu Ozdobnego, występuje również rozmowa z członkiem. Ale mówię, to zazwyczaj występuje rozmowa z członkiem, gdy ten członek no nie zna innego członka, jakby to powiedzieć, stowarzyszenia i nie jest polecany, bo to mówię, wtedy jest całkiem inna sytuacja, ten proces trwa zazwyczaj szybciej.
To tak to właśnie wygląda, że na tej zasadzie przechodzi do procesu członkowskiego i wtedy, że tak powiem, mamy prawo obrączkować kury i tym podobne, ale do tego tematu już przechodzimy za chwilę. To tak, jeżeli chodzi właśnie o plusy bycia w związku. Wiadomo, są to koszty i trochę trzeba czasu wtedy poświęcić, ale wtedy, wiadomo, jeżeli jesteśmy w związku, kury mamy obrączkowane, są to kury tak zwane czysto rasowo, czyli możemy za nie, za przeproszeniem, więcej troszeczkę kasować. W moim przypadku to po części też chodzi, bo tu w Niemczech to gra dużą rolę, jeżeli kura posiada obrączkę, jest ze związku hodowców, ale najbardziej chodzi mi o tak zwane kury wystawowe. Kury wystawowe, które będą u mnie wychodzić na wystawy i zbierać punkty i na takiej zasadzie zazwyczaj wygląda wystawa, że się zbiera punkty i dana kura ma ilość punktów i według tego wchodzi w rankingi. Wiadomo, że może zdobyć czempionaty i tym podobne, czy też nagrody są pieniężne, jak i hodowlane, różnie to bywa, zależy od wystawy. No, ale to są też plusy, ale jeżeli w wypadku na przykład wystawienia parki, parka ma bardzo dużo punktów wystawowych, czyli tu chodzi o typową zgodność z rasy, są bardzo duże wymagania co do każdej rasy, wygląd i tym podobne. Wiadomo, że do wystawy kury się zazwyczaj śmieszne, bo śmieszne, myje, bo taka jest prawda, bo to chodzi o wygląd. Po takiej parze pisklęta naprawdę chodzą bardzo, bardzo, bardzo wysoko. W wypadku tych właśnie brahmy, w szczególności koguta, był to bardzo duży koszt, bo jeżeli chodzi o koszt w przeliczeniu na polskie, to było około 180 zł. Jeżeli chodzi o kurki, było to troszeczkę taniej, bo to było 140 zł, ale ja mówię, ja to kupowałem w Niemczech i zależało mi na wysokowystawowych kurach. No i widać moim zdaniem efekty, ponieważ naprawdę jest fajny, duży. Właśnie teraz niedawno była koleżanka z związku, ponieważ też regularnie bierze ode mnie jajka od kurniosek, ponieważ ona tylko i wyłącznie ma kury ozdobne i hodowlane. I mówi, że naprawdę godny przeciwnik na październikowej wystawie, więc mam nadzieję, że będzie z nim wszystko pięknie. I właśnie, i wtedy w takich wystawach dostajemy punkty i te kury są punktowane i zbierają punkty. One z roku na rok mogą wzrastać. W tym przypadku tak prawdopodobnie będzie z tym kogutem. On na 100 punktów zdobył 86 punktów wystawowych. On był w tamtym roku na wystawie, ale nie ze mną, tylko z poprzednią właścicielką. No w tym roku już startuje jako starszy kogut. Mam nadzieję, że troszeczkę punktów zbierze. I no mówię, ja dlatego głównie chcę być w związku. Już proces trwa dobrze, dostałem decyzję pozytywną. Teraz jeszcze tylko będę pracował nad wprowadzeniem tych ras, co chcę. I już od razu mówię, jakie rasy kur prawdopodobnie będę miał w związku.
Rasy kur, które będą u mnie wprowadzone w związek, będą to na pewno kury jedwabiste, brahmy, kury Wyandotte, kaczki miniaturki, czyli kaczki małe, dzikie tak zwane, ponieważ no, kaczka ma wyjątkowe ubarwienie, więc to może troszeczkę zapunktować. Oczywiście kury Pawlowskiego, ale tu będzie dosyć duży problem, ponieważ w moim związku nie jest to wpisane również w rasę hodowlaną, ale będę się o to starał i wiem, że są na to szanse. Po prostu nigdy nikt nie hodował tej rasy tutaj w tym regionie. No i się zastanawiam jeszcze nad saramami, ale to raczej nikłe szanse. I to tak wygląda, jeżeli chodzi właśnie o moją hodowlę, o moje plusy. Mam nadzieję, że wam coś wyjaśniłem. Jeżeli jeszcze coś chcecie wiedzieć, piszcie w komentarzach śmiało. Postaram się wam odpowiedzieć. Wczoraj północy się edukowałem dokładnie, jeżeli chodzi o polskie związki hodowlane. Jest ich trochę mało, bo na przykład w województwie lubuskim udało mi się znaleźć listę związków. Jest tylko Zielonogórski Związek Hodowców Gołębi Ozdobnych i Drobiu Ozdobnego. Więc jest to trochę ciężej. Ja tu mam akurat nie mam problemu, bo zazwyczaj jest to odległość 20 km. No i właśnie podstawa. Możemy się zapisać do związku, który należy i jest w naszych granicach. To jest najważniejsze. Ten, co jest po prostu najbliżej, do innego związku raczej nie możemy dochodzić. I taka jest sprawa. Najlepiej polecam wam naprawdę związki, które są aktywne, czyli w większych miastach, albo mogą być też w mniejszych, bo też tak się może zdarzyć, ale ma być to związek aktywny, czyli naprawdę bierze udział w wystawach, funkcjonuje i tym podobne, bo to jest najważniejsze, bo inaczej nie ma sensu, żebyście byli i płacili, że tak powiem, roczne składki, nie są duże, ale płacili za nie i nic z tego, że tak powiem, nie mieli szansy iść na wystawy i tym podobne. Trzeba też się liczyć, że trzeba poświęcić na tą jedną, przypuśćmy, obowiązkową wystawę, która u mnie jest w listopadzie, 3 dni, że tak powiem, od rana do wieczora, w niedzielę do popołudnia, żeby tam być. Druga sprawa, wystawy zazwyczaj się zaczynają w październiku. Tutaj w Niemczech, w Polsce, jak patrzyłem mniej więcej też, to jest około od września, czyli w okresie, kiedy są już, że tak powiem, kury po wylęgach i mogą startować tak zwane małe pisklaki, czyli te młode kury, czyli te młode czempionaty. I wtedy zazwyczaj właśnie występują wystawy, bo wtedy możemy śmiało wystawić swoje młode kury, gdzie większość hodowców tak robi, bo po prostu zbiera punkty i wtedy za tą wyższą cenę te kury sprzedaje. Dobra, ja kończę na dziś. Tak jak mówiłem, jeżeli macie jeszcze jakieś pytanie co do związków hodowlanych i tym podobnie, piszcie śmiało, postaram się wam odpowiedzieć. A na tą chwilę życzę wam miłego popołudnia, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Jak dobrze pójdzie, następne filmy będą z opisami Z opisami ras i z moimi spostrzeżeniami na ich temat. Mam nadzieję, że oglądacie filmy do końca, ponieważ są to ciekawe informacje, jeżeli Was to interesuje. Więc serdecznie zapraszam do oglądania do samego końca. Dziękuję jeszcze raz za subskrypcję. Mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej, będziecie udostępniać, polecać. Pamiętajcie, to jak to mówiłem, jest najlepsza motywacja. Wy potraficie zmotywować do nagrania filmu, nieraz to pokazaliście. Więc trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, pierzasta ekipa. I jeszcze na koniec została zmieniona nazwa kanału poprzez małą, jakby to powiedzieć, informację od kolegi. Jednak miał dobry pomysł, więc została zmieniona, więc jest Pierzasta Ekipa Krzycha, więc nie pomylcie się, to jest nasz kanał, mój kanał, on cały czas funkcjonuje, tylko że po prostu pod malutką zmianą nazwy. Trzymajcie się.